Witam wszystkich. Jako historyk z zawodu chciałbym Państwa utwierdzić w przekonaniu, że bez archiwistów i bez muzealników nie tylko my historycy, ale też w ogóle my wszyscy niewiele zrobilibyśmy z naszą historią i z tym, jak rozumiemy samych siebie i tę rzeczywistość, która nas otacza. Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi to jedna z tych instytucji, z którymi mój uniwersytet, Uniwersytet Łódzki, ma stałą, serdeczną współpracę od wielu lat. I w związku z tym wiem, co Państwu rekomenduję. W 2020 roku jednym z najbardziej niezwykłych wydarzeń były obchody roku Jana Kowalewskiego, które były przez Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi zorganizowane. Bo to i słuchowisko, i wystawa, i escape room, i wierzcie mi Państwo, że można było wszystko to obejrzeć nie tylko w Łodzi, ale w całej Polsce. Tak się złożyło, że właśnie ten zestaw działań został wyróżniony przez Muzeum Historii Polski i na obchody roku Jana Kowalewskiego można głosować w plebiscycie na najlepsze przedsięwzięcie historyczne roku 2020. Bardzo gorąco, z całego serca zachęcam Państwa do oddania głosu na obchody roku Jana Kowalewskiego, ale też do tego, by Państwo wysłuchali słuchowiska, przyjechali do muzeum albo spotkali je na jego wędrownej trasie podczas bardzo wielu okazji, które się nadarzały i z pewnością nadal nadarzać będą. Pozdrawiam wszystkich. Dbajcie o archiwistów, muzealników i historyków. Wszystkiego dobrego.
Aby zagłosować na obchody roku Jana Kowalewskiego, nominowane w plebiscycie Wydarzenie Historyczne Roku 2020, wystarczy wejść na stronę internetową plebiscytu www.whr.mushp.pl. Tam w zakładce Wydarzenie znajdziecie Państwo obchody roku Jana Kowalewskiego zorganizowane przez Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi. Liczymy na Państwa głosy.